Cześć i czołem, witam serdecznie. Słuchajcie, chciałem wam tutaj pokazać dosyć fajną, znaczy dosyć, no, fajną bitwę na typie pięćdziesiąt dziewięć, dziewięć i pokazać naprawdę, kurczę, co ten pojazd dobrze wykorzystany potrafi zrobić. Co jeszcze chcę powiedzieć, to to, że uważałem go, że nie jest O P. Może troszkę przesadzam, ale coś, coś w nim jest magicznego, dlatego że y, bardzo często wchodzi w niego za zero. Y, nie wiem, czy to jest kwestia, nie wiem, źle strzelających ludzi do mnie, czy po prostu ten pojazd jest y, taki magiczny. Wyniki całej bitwy będziecie mieć y, w linku pod filmem z W O T Replays. Y, było tutaj naprawdę dużo, dużo strzelania i ciekawych sytuacji, jak to nazwać, może nie taktycznych, a sytuacja bardzo, bardzo się zmieniała, może tak. Tutaj postanowiłem podjechać sobie, jak to medy robią najczęściej na klasztor. Spróbować tutaj po prostu coś zatrzymać bądź ostrzelać, jakiegoś uszkodzeń zdobyć. No i tutaj jak widać przedarł jeden się z przeciwników pod bazę, jednak on nie był jakimś zagrożeniem dużym, jedynie dla arty, no to to. I miałem nadzieję, że któryś tutaj się poświęci, poświęci, postara i zniszczy tego meda. Zobaczcie. Wieża rykoszetuje bardzo ładnie. Rykoszet był od Isa trzeciego. No i tutaj wykorzystanie szybkostrzelnej armaty z niezłą penetracją, aby po prostu zatrzymywać tego Isa, nie pozwolić mu, żeby założył gąski i się cofnął, dlatego że to już by było trudniej. Jak widzicie, strzał za strzałem w przednie koło napędowe. Wszystko ładnie wchodzi. Ten oczywiście się musiał wyłonić, żeby fraga zaciukać, oczywiście. Bardzo nie lubię takich eventów, gdzie wszystko gra na fragi. Ja oczywiście tam się nie staram. Będzie frag, to będzie, nie to nie. Chodzi mi bardziej o, o pieniądze, żeby zarobić. Tu był ryzykowny strzał, bo mogłem uszkodzić swojego. I mamy podpalenie. Zobaczcie, ja cały czas w sumie w jednym punkcie yy, jestem na klasztorze. I tutaj postanowił wyjechać Acek czterdzieści sześć, albo Gacek, albo Jacek.
I za zero. W gąsienicę mnie trafił. No i tutaj lutujemy gada już. On mną nie był zainteresowany, tak więc ja byłem nim zainteresowany bardzo. To był jego błąd, że on tutaj wyjechał. O, teraz weszło. Gdzieś musiał chyba mnie we włas trafić, albo nie wiem gdzie. No i T D K nie ma. Wynik jest sześć pięć. W sumie taki jeszcze niepewny jest ten wynik. Chociaż wyniki to były, czasami się wygrywało po siedem zero, a w, w jednym momencie wszyscy ginęli, tak więc... No i tutaj co? Trzeba by było zrobić lekką czystkę, jeśli chodzi o... Za zero znowu, jak było widać. Yy, lekką czystkę tutaj z tymi medami, z tymi pojazdami na klasztorze. No tutaj jest T czterdzieści cztery, to było dosyć ryzykowne yy, wyjeżdżanie tutaj, dlatego że zza pleców mnie bili, biły inne czołgi. No ale cóż. Znowu za zero. I podpalenie. Dobra. No i teraz tutaj zawrak, schować się, żeby nie strzelali do mnie właśnie z tamtej góry. I co? Wyjeżdżamy tutaj. Mam trzy fragi. A tu tego kokota tak chciałem ściąć, ale kurczę, jakoś, nie wiem, jakąś blokadę miałem i nietrafiony. Właśnie, arta wyspotowana. I teraz ustawka, żeby artę zniszczyć. O właśnie, tak przodem do schodów, żeby miał dalej wieżę i żeby mógł wycelować. Strzał na, na, na ślepo jeden. Arta była na tyle nieogarnięta, że po prostu się nie przestawiła. Dostała, to już stała. Kolejny strzał. Arty. Arty nie ma. No i zostały w sumie trzy czołgi, więc to już jest y, pozamiatane. Cztery pestki tylko zostały. Jak widać, Magic naprawdę potrafi wiele, jeśli, jeśli dobrze się nim zagra. W sumie każdy czołg praktycznie potrafi zrobić wiele, jak się nim dobrze zagra, ale wiadomo, Med potrafi więcej trochę objechać, szybko dojechać od punktu do punktu. Ym, mały jakiś zwiat, także czołg polecam, naprawdę, kurczę, jest fajny.
I powiem wam, że ostatnio wolę nim grać niż T trzydzieści cztery, naprawdę. A mimo medami ja nie umiem grać. Tak więc yy, naprawdę magiczny pojazd. Dobra, no to już by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się.